Cześć, nagrywam bardzo szybki update do wczorajszych analiz. Znów gdzieś przy kawie, w trasie z kawiarni, bardzo szybciutko pięć wykresów z wczorajszego dnia, które były tymi najbardziej obiecującymi, które sobie tutaj wyselekcjonowaliśmy. Pierwszy wykres od razu z góry, T U T. Ten wykres sobie bym podarował, stracił on dla mnie potencjał z dnia wczorajszego. Znika on z mojej listy. U N O, tutaj mamy dobry początek z tej analizy, którą, którą rozpoczęliśmy wczoraj. Cena miała iść w górę i tak się dzieje. K D A, założenie było takie samo jak na R S R. Mieliśmy tutaj albo sytuację, w której rynek ma iść nam od razu w górę, albo szukamy wejścia po, po lekkim wycofaniu w dół. Mamy początek w górę, bardzo dobry początek, więc możemy, możemy ten setup trzymać dalej. Party, taki setup nietypowy dla osób, które lubią hodlować, kup i zapomnij, to ten setup pomijamy. Oczywiście on jest na dłuższy hold, jeśli lubisz takie setupy, jest on dla Ciebie. R S R. Tutaj również mamy szybki start zgodnie z analizą. Zależy od Twojej strategii, czy zabezpieczasz już takie setupy, czy też nie. To zależy oczywiście od Ciebie, ale mamy potwierdzenie, bardzo silna świeca, przejaw popytu, więc duże prawdopodobieństwo kontynuacji. Z tych wykresów z dnia wczorajszego kilka jest naprawdę bardzo ciekawych. Init też tutaj zaczyna nam się poruszać zgodnie z analizą. Epic pięknie wystrzelił. Co jeszcze mieliśmy wczoraj? Kilka wykresów fajnie trendujących. E N A również pojawiła się w analizach. Dobry, dobry wzrost w dniu dzisiejszym. No i X T Z, X T Z też, też wystrzelił pięknie w górę po wczorajszej analizie. Już był wysoko, ale również wystrzelił dalej. No i kolejne wykresy, kolejne założenia, na które, na które czekamy. Być może tutaj, tak jak na Prom, też mamy jakąś analizę. No i jeszcze I D E X, to też wykres, który jest jeszcze na liście, wykres, który będę obserwował. To na tyle w tym tygodniu, jeśli chodzi o przegląd rynków na giełdę Binance na interwale jeden D. Planuję powtórzyć tego typu przegląd już w następną sobotę. Zachęcam do zostawienia suba, jeśli moje analizy są dla Ciebie czytelne. Jeśli, jeśli lubisz moje podejście do rynku, to zapraszam serdecznie za tydzień na kolejny zestaw analiz technicznych. Pozdrawiam, cześć.